Makbet. Akcja Makbeta rozpoczyna się na ponurym wrzosowisku, gdzie dochodzi do spotkania trzech czarownic, które informują, iż po bitwie spotkają tytułowego bohatera książki, któremu przepowiedzą przyszłość. W międzyczasie jesteśmy świadkami wojny pomiędzy królem Szkocji Duncanem a zbuntowanymi wojskami norweskimi pod przywództwem Thana Kawdoru. Makbet i jego najlepszy przyjaciel Banquo dzielnie dowodzą oddziałami króla Duncana, zgładzając między innymi największego buntownika MacDonalda i prowadząc tym samym wojska do zwycięstwa. Po wygranej wojnie przyjaciele wspólnie udają się do zamku swojego władcy. Jednak w drodze spotykają trzy czarownice, które przepowiadają mężczyznom przyszłość. Kobiety informują, iż Makbet zostanie nowym Thanem Kawdoru oraz przyszłym królem. Natomiast Bankowi przepowiadają, iż jego potomstwo będzie miało królewski rodowód. Czarownice nagle znikają, a do Makbeta i Banquo dołączają się Angus i Rose, który informuje tytułowego bohatera, iż król mianował go Thanem Kawdoru. Pierwsza część przepowiedni czarownic zatem się spełnia, a Makbet zaczyna rozważać, czy nie zrealizować kolejnej wróżby i nie dopomóc losowi, by zostać królem. Następnie przenosimy się do pałacu Duncana, gdzie jesteśmy świadkami rozmowy władcy z Macbethem, z której dowiadujemy się o pokrewieństwie mężczyzn, jak i chęci oddania przez króla tronu swojemu starszemu synowi, Malcolmowi. To właśnie wtedy tytułowy bohater się zmienia i zaczynają się w nim budzić przerażające pobudki i myśli o przejęciu tronu, a syna Duncana z dnia na dzień zaczyna postrzegać jako wroga i realną konkurencję. Następnie w utworze pojawia się Lady Macbeth, która otrzymuje list od swojego męża, w którym dowiaduje się o spotkaniu z trzema czarownicami i przepowiedzianej przez nie przyszłości. Bezwzględna i żądna władzy kobieta, wiedząc, że Makbet jest za słaby, by sam wyeliminować króla, wchodzi mu na psychikę, zaczyna podsycać i zachęca do zabicia Duncana. Mężczyzna pod przymusem przystaje na propozycję żony, a następnie wspólnie zaczynają obmyślać plan zbrodni, według którego to sam Makbet po wykwintnej biesiadzie ma zabić króla sztyletem strażników, których wcześniej Lady Macbeth ma upić winem, by nie widzieli zdarzenia.
Noc zapada, król zasypia, a małżonkowie zaczynają realizować okropną zbrodnię. Tytułowy bohater wchodzi do komnaty króla Duncana i dokonuje morderstwa, a następnie przerażony udaje się na dziedziniec, gdzie czeka na niego Lady Macbeth, która wyśmiewa skruchę i strach męża i kolejno sama udaje się na miejsce zbrodni, by zatuszować przestępstwo Makbeta i podłożyć strażnikom zakrwawione sztylety krwią Duncana. Nastaje ranek i wówczas zmarłe ciało króla Szkocji zostaje odkryte, a Makbet w obawie przed konsekwencjami zabija strażników Duncana, którzy byli jedynymi świadkami nocnego zabójstwa. W międzyczasie wieść o śmierci króla roznosi się i zaczynają powstawać nowe plotki o antykrólewskim spisku, w konsekwencji czego synowie zmarłego władcy, Malcolm i Donalbain, w obawie o swoje życie postanawiają uciec ze Szkocji. Następnie przenosimy się do rozmowy Macduffa z Rossem, w której mężczyźni poruszają temat rzekomego spisku antykrólewskiego, wspominając dobroć i szlachetność Duncana oraz dając do zrozumienia, iż to właśnie Makbet zostanie nowym królem Szkocji. Tak też się dzieje, a akcja utworu przenosi się do Skony, gdzie odbywa się koronacja nowego władcy i spełnia się bowiem druga część przepowiedni czarownic. To właśnie wtedy tytułowy bohater wciąga się w błędny wir zbrodni i wynajmuje morderców, by zabili Banka i jego syna, Fleanca, gdyż byli oni dla głównego bohatera realnym zagrożeniem. Mordercy udają się do przyjaciela Makbeta i brutalnie go zabijają, pozostawiając jednak przy życiu jego syna, który zdołał zbiec. W międzyczasie odbywa się wykwintna uczta w pałacu na cześć nowego władcy, w trakcie której Makbet dowiaduje się o niepomyślnym zabójstwie oraz przejawia pierwsze objawy obłędu, gdyż ukazuje mu się zakrwawiony duch jego zmarłego przyjaciela. Kolejno przenosimy się na wrzosowisko, gdzie dochodzi do spotkania trzech wiedźm z Hekate, która wścieka się na swoje poddane za doprowadzenie Makbeta do upadku bez jej udziału. Tytułowy bohater, zaniepokojony o swoją pozycję królewską, decyduje się ponownie udać na wrzosowisko do czarownic, aby dowiedzieć się więcej o swojej przyszłości.
Kobiety pokazują mu kolejne wizje, ostrzegając przed Macduffem i mówiąc, iż nie zginie z ręki człowieka zrodzonego z kobiecego łona, a będzie panował tak długo, dopóki las Birnam nie podejdzie pod zamek. W kolejnej scenie Makbet dowiaduje się, iż Macduff uciekł do Anglii, aby zebrać wsparcie przeciwko niemu i zaatakować, by oddał koronę synowi Duncana. Mężczyzna w obawie przed zbiegiem postanawia się zemścić i planuje atak na jego rodzinę. Wynajmuje do zbrodni ludzi, którzy napadają na zamek Macduffa w Fifie i zabijają jego żonę oraz syna. W Anglii Malcolm, syn zamordowanego króla Szkocji, i Macduff toczą rozmowę o krwawych rządach Makbeta oraz drugi z nich zachęca prawowitego następcę do przejęcia tronu, zjednoczenia Szkocji i stoczenia wojny z tytułowym bohaterem. Akcja utworu następnie przenosi się do zamku, gdzie lekarz wraz z pałacową damą zaniepokojeni doglądają Lady Macbeth, która nieustannie próbuje zmyć niewidzialne plamy krwi z rąk. Majaczy i błądzi po zamku, a Makbet dostaje informację o przekroczeniu granicy Szkocji przez wojska angielskie na czele z Siwardem, Malcolmem i Macduffem. Wojownicy szykują się do walki i spotykają pod lasem Birnam, gdzie jeszcze przez chwilę dyskutują o Macbecie i planie przejęcia tronu, po czym rozpoczynają atak. Tytułowy bohater mimo to pozostaje pełen spokoju, gdyż wie, iż nikt zrodzony z kobiety nie jest w stanie pozbawić go życia. W międzyczasie do mężczyzny przychodzi lekarz i informuje go o tragicznym stanie żony oraz jej samobójstwie. Po chwili dowiadujemy się, iż las Birnam przemieszcza się w stronę zamku. W tym momencie Makbet doznaje strachu i przerażenia. Krzyczy na swoich służących i nakazuje podać swoją zbroję, w którą od razu się ubiera. Mężczyzna, świadomy swojego upadku i klęski, wychodzi na pole walki, gdzie osamotniony zabija młodego Siwarda, a następnie staje do walki z Macduffem, który, jak się okazuje, przyszedł na świat przez cesarskie cięcie i zabił Makbeta, dzięki czemu na tronie mógł zasiąść prawowity następca, Malcolm.